Sponsorem tego odcinka jest firma Liocat. Hej, ja jestem Bambik i dzisiaj porozmawiamy na dwa ważne tematy. Mam świadomość, że niecodziennie mnie widzicie w takim stylu odcinkach, ale chciałbym wprowadzić na kanał coś nowego. Jeszcze przypominam o łapeczce w górę oraz subskrypcji i kodzie Kubalo w sklepie, a ja co? Zapraszam was do pierwszego newsa. Jak pewnie słyszeliście, Epic Games pozwało Apple. Jest o tym głośno od ponad dwóch tygodni. Do tego momentu sporo się dowiedzieliśmy, o co chodziło w danym pozwie. Lecz wydarzyła się rzecz, której chyba nikt się nie spodziewał, a mianowicie Apple pozwało Epic Games. Czyli inaczej mówiąc, Epic pozwało Apple, a Apple Epic. A w sądowym piśmie prawnicy Apple oskarżają Epic Games o bezczelne naruszenie umowy. Najprawdopodobniej Apple chodzi o odszkodowanie lub karę pieniężną dla Epic Games. Rozprawa będzie naprawdę ciekawa, ponieważ obie strony zatrudniły już masę prawników, które mają wygrać daną rozprawę. Jak dotąd wiemy, sąd nie ma nic do tego, że Apple nie chce mieć Fortnite w App Store, ale zabroni usunięcia im silnika Unreal Engine. A pierwsza sesja sądu odbędzie się pod koniec miesiąca, o ile oczywiście dwie firmy nie dojdą do porozumienia. Co ciekawe, Epic Games zaczął odczuwać swoje spore straty, ponieważ liczba graczy na urządzeniach mobilnych spadła o sześćdziesiąt procent, a Apple mówi otwarcie, że przez aplikację od Epic Games zarobili sześćset milionów dolarów. A w swoim pozwie Apple napisało, i teraz cytuję: chociaż Epic Games przedstawia się jako nowoczesny korporacyjny Robin Hood, w rzeczywistości jest to wielomiliardowe przedsiębiorstwo, które po prostu nie chce nic płacić za zyski czerpane z App Store. A teraz przechodzimy do kolejnego newsa w tym odcinku. Jak wiecie, Epic Games zbanowało wiele osób za na przykład nieprawidłowe zachowanie bądź hakowanie, ale tym razem pokusili się o dodanie nowego punktu do regulaminu Fortnite. Jak każdy wie, w internecie jest wiele śmieszków udających, że zostali zbanowani i tym podobne. Tym razem Epic Games za takie wszystkie wybryki będzie karać prawdziwym banem. Czyli nie można mówić dla żartów na przykład, że się cheatuje bądź oszukuje, a tym bardziej udostępniać tego w internecie, bo można po prostu stracić konto. A zapytacie dlaczego? A dlatego, że takie fake bany i tym podobne mogą przeszkodzić faktycznym pozbywaniu się cheaterów i u osób uniemożliwiających grę. Moim zdaniem jest to spoko pomysł jak dla tak zwanych śmieszków. No i w taki sposób kończymy odcinek. Dzięki, że obejrzałeś do końca. Jeżeli taki format odcinku wam się podoba, to będę robił ich po prostu więcej. Pamiętaj jeszcze o subiku, bo już bliska droga do stu tysięcy. No i co? Siemanko!